Hej, witam się z Wami z Budvy. Jesteśmy właśnie na porannym bieganiu i powiem Wam szczerze, że znajdujemy tak piękne spoty po drodze, ale to nie o tym dzisiaj. Dziś chciałabym porozmawiać z Wami o stabilności w podróży, więc koniecznie zostańcie do końca, a ja biegnę dalej.
Sunlight spills on the wooden floor. Bare feet tapping by the ocean.
Tutaj jest ekstra restauracja, taka na poranną kawę na skarpie i tu mamy absolutnie przepiękny widok. I powiem Wam szczerze, że tu jest tak spokojnie, nie ma nikogo, oprócz tego, że wczoraj był jakiś nudysta <laughs> na tej plaży i się kąpał. Ale tak ogólnie to w ogóle tutaj nie ma ludzi, jest taki spokój, więc fajnie, fajnie jest tutaj przyjść sobie na właśnie poranne bieganie i kawę może.
Wrap me up.
Zastanawiam się, czy tutaj poziom wody się podnosi, bo restauracje są, widzicie, tak zabezpieczone. Smutne jest to trochę, że wszystko jest tak zamknięte, wiecie. Tutaj nie ma za dużo turystów pewnie w grudniu. Jest, kurczę, 21 grudnia, a ja jestem w lekkiej bluzie i sobie tutaj pomykam po plaży. Jest absolutnie przepięknie tutaj. Ja lubię nasze życie nazywać tymczasowym światem, dlatego że wiecie, nie mamy stałego miejsca zamieszkania, zmieniamy miejsca z miesiąca na miesiąc i to życie jest trochę takie, no powiedzmy, crazy. I to, co daje mi stabilność właśnie w takiej podróży, jest znalezienie takiego jednego, takiej jednej rzeczy, która będzie zawsze stała. I to jest właśnie sport. Zawsze jak gdzieś się wyprowadzamy, pierwszą rzeczą, którą robimy, to szukamy właśnie siłowni. I to pomaga mi mieć po prostu taką stabilność, taką jedną rzecz, która jest wszędzie stała, więc uważam, że to jest bardzo fajna metoda. Jeżeli ktoś z Was podróżuje tak, no wiecie, cały czas po prostu. Uważam, że to jest najbardziej relaksujący dźwięk, jaki sobie można wymarzyć, oprócz smażącej się cebuli. <laughs> Żartuję. Fajnie jest mieszkać w takim miejscu, gdzie grudzień wygląda właśnie tak. Można sobie przyjść na plażę. Praktycznie nie ma nikogo, są dwie osoby. Jest naprawdę magicznie.
It's a heartbeat home.
Tutaj odkryliśmy taką fajną miejscowość. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale napiszę Wam na ekranie. Ona jest dosłownie opanowana przez koty. Wszędzie są koty tutaj. Na plaży, zobaczcie. <laughs> Wszędzie śpią.
Teraz będziemy przechodzili pod hotelem. Tutaj na mapie możecie zobaczyć, nie wiem, zaraz wam pokażę, bo się odbija światło. W każdym razie jest tutaj tak wszystko przemyślane, że naprawdę szapoba. O, tam Budva. Zobaczcie.
Only we both know. Wrap me up in the warmth we grow.
Dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek. Jest 22 grudnia i idę właśnie do sklepu kupić rzeczy na pierogi, a przedtem muszę wyrzucić śmieci i powiem Wam, że śmietnik tutaj jest tak daleko, że muszę przejść praktycznie pół miasta, żeby wyrzucić te śmieci, co mnie zawsze denerwuje, bo nie chce mi się po prostu iść tak daleko. Muszę przejść naprawdę, no tak z 5 minut to idę. Z bloku i iść z tymi śmiećmi, no całkiem sporo. I nie mam pojęcia, czy to jest normalne, czy to jest w ogóle nasz śmietnik, bo nigdy się nie spytałam naszej pani, która tutaj wynajmuje ten apartament. Więc idę tak długo. Tu muszę przejść na rondzie i tutaj mam śmietniki. Ciekawe, co? Nasz supermarket. Najlepiej przyjść do niego rano, bo później to się dzieją tutaj sceny dantejskie. Jest tak dużo ludzi. Muszę kupić na pewno mąkę bezglutenową. Moja ulubiona sekcja, czyli chlebek. I to jest coś, czego po prostu nie mogę przejść obojętnie obok tego. Burek z mięsem. Jem to praktycznie codziennie. Muszę się ogarnąć z tym jedzeniem burka, bo ja już czuję, że mi się przybywa, ale ja nie mogę po prostu się oprzeć, jak widzę to i jestem w sklepie, a jestem w sklepie praktycznie codziennie, to zawsze po to sięgam, bo to jest takie idealne śniadanie, idealny lunch, jest, wiecie, no szybko, tanio i niezdrowo, <laughs> bo jest tak tłuste. Wow. To jest po prostu coś przepysznego. To jest taka woda smakowa o smaku mandarynek. Najbardziej w tym sklepie lubię panów z mięsnego. Oni są tak fajni. Ja zawsze do nich mówię po polsku i oni dosłownie wszystko rozumieją. I zawsze robią jakieś żarty. Na przykład ja mówiłam teraz, że chcę świnię, a on pokazuje, że to jest świnia na swojego kolega. No bardzo są sympatyczni. Zresztą chyba zawsze na dziale miejscym są tacy ekstra faceci.
Albo też babeczki. Zależy, ale zazwyczaj są faceci chyba. Ja tak bardzo boję się zmian, że ja nawet do kasy podchodzę zawsze do tej samej pani. Pani, która wie, że ja nie mówię w ich języku i nie będzie mnie pytała o jakieś różne rzeczy. Chociaż w sumie bardzo podobne są te niektóre słowa. Da się w ogóle wyłapać, tak wiecie, z tego, co mówią, po prostu jakieś poszczególne słowa można sobie tam jakoś skleić w głowie. A więc tak, no ja nawet chodzę do tej samej pani do kasy. To jest właśnie moja stabilność. Tak sobie buduję stabilność w innym kraju. Po prostu ja nie lubię zmian, bardzo nie lubię zmian, więc każde takie małe zmiany wprowadzają trochę chaos w moim życiu, więc próbuję to zminimalizować. I ja naprawdę często zastanawiam się, jak ja daję radę tak zmieniać miejsca co miesiąc z tymi moimi przyzwyczajeniami do właśnie miejsc. Ja się szybko przyzwyczajam też do miejsca, w sensie szybko aklimatyzuję się w nowym miejscu. Po tygodniu już jest, wiecie, tak spoko, że już nie pamiętam o poprzednim miejscu, więc może to jest też plusem. Za to wszystko zapłaciłam 37 euro. A co tu mamy? Mamy tak, dwa pomidory, nie wiem ile jabłek, dużo jabłek. Mamy tutaj tego właśnie burka z mięsem, którego Wam pokażę później. Kawę 3 w 1, chipsy, mąkę, ciastka bezglutenowe, czekolada, chleb bezglutenowy, jakiś ser, ten napój, który Wam pokazywałam, gazowany, mały proszek, kawałek świni, jakaś tam szynka, no i ryż i jakieś przekąski. I właśnie tak mniej więcej codziennie albo co drugi dzień wydajemy około 30-40 euro. Czasami jest to więcej, zależy co bierzemy i czy bierzemy jakoś dużo mięsa. Teraz nie wzięłam praktycznie wcale, oprócz tej świni, która kosztowała w sumie tylko 2,30 euro. To jest bardzo mało, to chyba jakieś takie, nawet nie wiem co to jest, bo po prostu pani brała i ja podeszłam i powiedziałam, że chcę to samo. Ale wyglądało to po prostu jak takie kotleciki ze świni, wiecie, na schabowe. Nie wiem, co z tego zrobię, ale coś z tego zrobię. Może jakiś gulasz. Pokażę Wam tego burka. To jest taka przekąska, przekładane ciasto mięsem, albo też są opcje sera, szpinaku i chyba z ziemniakami jest też taka opcja. Ja zazwyczaj biorę z mięsem. Raz wzięłam z serem i mi tak średnio smakowało. I oni tego burka popijają ajranem. W każdej piekarni masz taką lodówkę obok i dobierasz sobie do tego właśnie ajran. Ja jeszcze nie próbowałam, ale słyszałam, że bardzo fajnie przełamuje to smak, więc mam nadzieję, że jeszcze uda mi się spróbować po prostu. Jest 24 grudnia, mamy Wigilię, ja właśnie zabieram się za lepienie pierogów i to jest ten czas, w którym najbardziej tęsknię za posiadaniem własnego kąta, własnej kuchni, dlatego że w tym apartamencie nie mam ani jednej miski. Będę wyrabiała ciasto w czymś takim. To jest taka patera do burka. Myślę, że akurat będzie spoko.
Ale na przykład sałatka jarzynowa jest w garnku. A mój wałek to będzie butelka po wodzie. Umyłam ją oczywiście już i jeszcze próbuję zdrapać te naklejki. Podróżowanie jest fajne, dopóki nie tęsknisz właśnie za takimi prostymi rzeczami, jak posiadanie swojej kuchni, posiadanie swoich jakichś klamotów. Ale nie narzekajmy, ja zabieram się za lepienie pierogów, a Wam życzę wesołych świąt. Celebrujcie ten czas. Widzimy się w kolejnym odcinku już z nowego kraju, bo za tydzień się wyprowadzamy. <laughs> Pa, pa.